Drogie słuchaczki i drodzy słuchacze Kroniki Kryminalnej. W jednej ze swoich bajek nasz mistrz słowa i wieszcz narodowy lobbował myśl, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Jakież ja mam szczęście, że mam takich przyjaciół i dzięki Gosi oraz Łukaszowi, którzy użyczyli mi swojego komputera, mogę zmontować i opublikować dzisiejszy odcinek. Bo nie wszyscy wiecie, ale kilka dni temu mój sprzęt, na którym nagrałem całe 27 odcinków Kroniki Kryminalnej, odszedł do krainy wiecznych lagów. No ale szczęśliwie, przynajmniej dla mnie, może i dla niektórych z was, mam sprzęt, na którym będę mógł dalej nagrywać. Zatem Gosiu, Łukaszu, bardzo wam dziękuję i mam nadzieję, że nie obrazicie się, że tak publicznie. No i was, drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, dla was prośba o łapkę w górę, jeśli się cieszycie tak jak ja. Mój Boże, każdą możliwość wykorzystałem, żeby o te lajki pożebrać. No ale nic. Przejdźmy do clou, przejdźmy do historii. W poprzednim odcinku postawiliśmy stopę na nowym kontynencie. Poznaliśmy córkę, która podniosła rękę na swoją matkę. Jeśli nie słyszeliście, to serdecznie zachęcam. Podlinkuję ten odcinek od razu. Dziś pozostajemy w Ameryce i przyjrzymy się jednej z najdziwniejszych kreatur ludzkich, o jakich dane mi było słyszeć. Przepraszam, że odczłowieczam tego osobnika, ale poznając go, ciarki przechodziły mi po plecach i ogarniało mnie zdumienie. Od czego zacząć? Może od jadłodajni dla bezdomnych, w której wspomniany jegomość pałaszował miskę zupy i rozmyślał o swoim marnym losie. To punkt zwrotny w jego życiu i, wybaczcie mi to niefortunne określenie, w jego karierze. Gdyby tego chłodnego dnia 1976 roku nie znalazł się w tej jadłodajni, nie poznałby tego, kto zaraz miał się do niego przysiąść i nie rozpoczęłaby się ich kilkuletnia tułaczka po Stanach Zjednoczonych. Gdyby nie ta tułaczka, nie powstałaby legenda. A gdyby nie legenda, ja nie miałbym tematu na dzisiejszy odcinek.
Kiedy czyta się o jego osiągnięciach, a słowo to mówię w wielkim cudzysłowie, można odnieść wrażenie, że mamy do czynienia z geniuszem zbrodni. Gdyby udowodniono mu wszystko, do czego się przyznał, byłby w pierwszej topce zbrodniarzy stulecia. Panowie w czarnych mundurach od Hugo Bossa czuliby się przy nim jak chłopcy w krótkich spodenkach. A jednak, kiedy mu się przyjrzeć, ukazuje się naszym oczom nieporadny pan o fizjonomii neandertalczyka i miłym, może nieco infantylnym usposobieniu. Jeśli czytaliście Myszy i ludzie Steinbecka albo widzieliście film o tym samym tytule, to Ottis przypomina Lenniego Small, którego zagrał John Malkovich. Jak taki przygłup, myślicie sobie od razu, nie zważając na poprawność polityczną, byłby w stanie pozbawić ducha tak wiele osób. I zaczyna od razu coś śmierdzieć. Tak, trochę śmierdzi sam on, bo nie przepada za higieną. Jest prawie bezdomny. Jak to prawie? No bo gdzieś tam pomieszkuje, choć nigdzie na stałe. Nie ma jednak bieżącej wody, nie zna chyba mydła. Zresztą higiena zdaje się być dla niego niepotrzebnym zbytkiem. Jego grubo ciosana twarz zdaje się apelować, że Ottis Toole, bo o nim mowa, lubi naturalność, że drwi sobie z tych wszystkich ekstrawagancji jak praca, czysty ubiór czy inne takie takie. Zatem kim jest Ottis Toole? Geniuszem zbrodni, czy też cwanym rzezimieszkiem, który wykoncypował sobie dość ciekawy patent na życie? Ta historia wydarzyła się naprawdę. Aby zachować jej spójność, brak niektórych faktów wypełniony został koniekturą i presumpcją. Nazywam się Tomasz Szczepański, a to jest Kronika Kryminalna. Sezon trzeci, czyli Aż amerykańscy seryjni zbrodniciele. Ottis przyszedł na świat 5 marca 1947 roku w Jacksonville na Florydzie. Powiedzieć, że miał ciężkie dzieciństwo, to nic nie powiedzieć. Kiedy w Europie po II wojnie światowej rządy kierowały się ku prospołecznym reformom, Stany nadal trzymały się swojego ukochanego kursu kapitalizmu. I tłuste kotki pławiły się w dostatku, a wychudzone dachowce żyły w nędzy.
Jak se pościelisz, tak się wyśpisz, przypomnij mi nie jeden bystry słuchacz. A ja się z nim zgodzę, bo Ottis jest w zasadzie dzieckiem kapitalizmu. Pozostawiony sam sobie, bez wsparcia odpowiednich instytucji, skazany na patologię swojej rodziny, wyrósł na zbrodniarza, który siał postrach w wielu stanach Ameryki Północnej. Tutaj jednak mała uwaga, bo życiorys Ottisa, jeśli dobrze rozumiem, sporządzony został na podstawie jego własnych opowieści. Ja osobiście nie ufam w ani jedno jego słowo i wydaje mi się, że jego szare i podłe dzieciństwo zostało przez niego jeszcze bardziej poszarzone i upodlone, aby w oczach sędziów i ławy przysięgłych jawić się jako ofiara tego podłego, bezwzględnego świata. Urodził się jako ósme z dziewięciorga dzieci. Niechcianą miłość poznał już w wieku 5 lat. Dawał ją starszej siostrze, swojej własnej matce i ojcu, który za kołnierz nie wylewał, ale także sąsiadowi. Jakby tego było mało, jego matka nazywała go Suzan i ubierała w damskie fatałaszki, w których kazała mu chodzić do szkoły, narażając go na drwiny i przemoc ze strony starszych kolegów. A później któregoś jesiennego dnia jego ojciec wyszedł rano po papierosy i już nigdy nie wrócił. Ottis ukończył 10 lat, kiedy odkrył swoją orientację seksualną. Jacksonville jest dzisiaj prawie milionowym miastem o dużej tolerancji, ale w latach 50. było 5 razy mniejsze, a mężczyźni, którzy lubili innych mężczyzn, wydawali się ówczesnym, zacofanym, a do tego bardzo religijnym mieszkańcom czymś niepojętym, podejrzanym, a nawet zboczonym. Kochana Bunia małego Ottisa chciała mu pomóc i wyleczyć z demona homoseksualizmu za pomocą satanistycznych rytuałów i składania ofiar ze zwierząt. Uwaga, spoiler, nie powiodło jej się. Jednak Ottisowi było tego już za wiele i zaczął uciekać z domu. Szybko zauważył, że jego nastoletnie ciało można w dość łatwy sposób zmonetyzować w podejrzanych lokalach pełnych zakazanych twarzy zapijaczonych osobników. I tutaj dochodzimy do pierwszej zbrodni Ottisa.
Miał wtedy 14 lat. Szedł sobie spokojnie z krajem drogi. Słońce zachodziło za horyzontem i rzucało ukośne promienie, wyciągające w nieskończoność ciemne cienie drzew. Otis usłyszał za plecami silnik samochodu. Pojazd, kiedy zbliżył się do chłopca, nieco zwolnił, a później się zatrzymał, kilkanaście metrów przed nim. Otis poczuł się niepewnie. Drzwi od samochodu się otworzyły i wychylił się młody mężczyzna, który zaproponował chłopakowi podwózkę. Otis opowiadał później, że coś wydawało mu się w tym wszystkim podejrzane, ale wsiadł do auta. Nie chciał pokazywać, że się boi. W środku było dwóch mężczyzn. Kierowca, nieco starszy facet i ten młody, który otworzył mu drzwi. Starszy był obwoźnym sprzedawcą, jak się okazało, a młodszy jego partnerem. Zatrzymali się nieopodal na parkingu, zaproponowali Otisowi piwo. Mężczyźni rozmawiali ze sobą, śmiali się. Nagle ci dwaj zaczęli się o coś kłócić. Otis nie pamięta już o co, ale starszy wyciągnął nóż i wbił go w tego młodego. Wystraszyłem się jak diabli, opowiadał Otis. Wsiadłem w panice do tego samochodu i odpaliłem silnik. Facet wyskoczył mi przed maskę, ale wcisnąłem gaz do dechy i ruszyłem przed siebie. Po nim nie było czego zbierać. Otis, kiedy to opowiadał, drżał w podnieceniu, uśmiechał się przy tym, choć w głosie słychać było powagę i przekonanie, że to wydarzyło się naprawdę. Jednak tej historii nie dało się nijak potwierdzić. W policyjnych kartotekach nie było tego wydarzenia. Żadne ciała w tym czasie i w tym miejscu nie zostały znalezione. Włóczęga Otisa długo nie trwała, bo w wieku 17 lat został zatrzymany przez policję za kupczenie swoim ciałem. Wyszedł na wolność mniej więcej po roku i nie wiedząc, co ze sobą począć, kontynuował swoją włóczęgę przez Stany, trudniąc się żebractwem, drobnymi kradzieżami oraz nierządem z różnymi panami. Jego odyseja trwała blisko 7 lat, między 1966 a 1973. Prawie nic nie wiadomo o tym czasie, sam Otis mało opowiadał, niewiele pamiętał. Pojawił się w 1974 roku w Nebrasce, kiedy to stał się głównym podejrzanym o odebranie 24-letniej Patricji Webb jej istnienia.
Zanim jednak śledczy postawili mu zarzuty, Ottis znikł za granicą stanu i pojawił się w Colorado. Nie minął jednak miesiąc, kiedy zginęła tam 31-letnia Ellen Holman i głównym podejrzanym dla policji w Colorado stał się znowu Ottis. Jednak znowu nie został zatrzymany i uciekł do Jacksonville do domu. Ten niespełna 30-letni mężczyzna poznał wówczas o 25 lat starszą od siebie kobietę i po krótkim czasie wzięli ze sobą ślub. Małżeństwo to jednak nie przetrwało próby czasu, nie dotrwało do grobowej deski. Ani jego, ani na szczęście jej. Nie minął miesiąc, co ja mówię, nie minął tydzień miodowy, kiedy świeżo upieczona małżonka zreflektowała się, że mąż woli mężczyzn, no i się z nim rozstała. Po 3 dniach pożycia małżeńskiego. W tym miejscu dochodzimy do początku. Porzucony Ottis, pozbawiony przez to dachu nad głową oraz ciepłej strawy, stołuje się w jadłodajni dla biednych i bezdomnych. Je zupę, siorbiąc przy tym głośno, bo gorąca. Łamie kości i wysysa szpik kostny i myśli sobie, jakby smakowało mięso homo sapiensa. Wyobraża sobie chłopca, bo wtedy jest bardziej miękkie i mniej żylaste, niż gdyby smakował knura. Później będzie opowiadał śledczym, że antropofagią też się zajmował. Trochę się tego w życiu zjadło, będzie mówił. Najpierw wychodziłem, żeby upolować jakiegoś małego warchlaczka. Chwytałem go, wiązałem, kneblowałem, pakowałem do bagażnika i wiozłem do siebie. Po rozebraniu do naga trzeba go powiesić głową w dół, za kostki. Poderżnąć wiadomo co, poczekać aż farba spłynie, a potem usunąć wnętrzności. Policjanci słuchali tych wywodów bladzi jak słupy solne. Nie wydawali z siebie żadnego dźwięku, a potem tygodniami im się to śniło. Ottis natomiast, paląc papierosa, z wiecznym uśmiechem na jego troglodyckiej twarzy, z tępym wzrokiem opowiadał dalej, a mówił natchniony, jakby wspominał piękne chwile swojego życia.
Mięsko piekłem w całości nad węglem drzewnym, bo węgiel drzewny daje mało dymu. Trzeba je nadziać na stalowy pręt, wsadza się go od tyłu, a wychodzi z przodu. Potem mocujesz pan wszystko na widełkach z rożna, żeby można było obracać. No i kręcisz, żeby przypiekło równo z każdej strony, smaczne jak cholera. Opowiadał to tak, jakby streszczał podręcznik dla myśliwych i amatorów grilla. Ale to będzie opowiadać dopiero za kilka lat, w 1983 roku, kiedy policja zatrzyma go za podpalenie. Póki co Ottis je zupę i wysysa szpik kostny. Do jego stolika zbliża się dość przystojny jak na to miejsce mężczyzna ze szklanym okiem. Ottis natychmiast to zauważa. Pyta, skąd to szklane oko, a facet mu odpowiada. I zaczynają ze sobą rozmawiać. Od słowa do słowa i okazuje się, że mają podobne doświadczenia z dzieciństwa. Wychowali się w podobnych warunkach i wiodą teraz dość podobne życie. Bez domu, bez perspektyw, bez przyjaciół. Jest rok 1976 i ci dwaj mężczyźni zaprzyjaźniają się, rozpoczynając największy zbrodnicielski rajd po Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. 600 kilometrów dziennie, 18 tysięcy kilometrów miesięcznie i z obliczeń Ottisa dokładnie 1008 osób w 6 lat, pobijając wszelkie rekordy. Takich trzech jak ich dwóch nie było ani jednego. Ale czy na pewno? Przez te lata, kiedy Ottis i jego przyjaciel Henry Lee Lucas, o którym szerzej będę mówił w następnym odcinku, kiedy oni przemierzali Stany wzdłuż i wszerz, policja nie deptała im po piętach. Owszem, mogli być geniuszami zbrodni, Moriartymi lat 70., ale mogło też się tak zdarzyć, że Ottis, chory na schizofrenię, mógł nie do końca trzymać się faktów i dramatyzować trochę rzeczywistość. Jak wspomniałem, Ottis twierdził, że podczas ich podróży ponad 1000 osób, a dokładnie 1008 osób, miało to nieszczęście się na nich natknąć, przez co już nigdy nie natknęli się na nikogo innego. Jednak Henry Lee Lucas twierdził, że było ich nieco mniej, doszedł do 600, czyli w zasadzie do połowy tego, co wyrachował Ottis.
Pewne wątpliwości nasuwała też pierwsza zbrodnia Otisa, o której opowiadał z taką żarliwością i dumą, a której nie udało się ustalić. Mam na myśli tych dwóch mężczyzn w samochodzie. Co ciekawe też, twierdził, że te 1008 osób to dzieło Henry'ego. On był tylko konsumentem, jeżeli mogę to tak powiedzieć. Sam pozbył się jakichś 100, może 125 ludzi. Do pewnych zbrodni się przyznawał, a później odwoływał zeznania, mieszając w tym tak bardzo, że już nikt nie wiedział, co jest prawdą, a co nie. Kilka faktów jednak udało się ustalić. Otisa zatrzymano po podpaleniu mieszkania 4 stycznia 1982 roku. Za to podpalenie sąd skazał go na 20 lat pozbawienia wolności. Może powinienem od razu dodać, że w tym mieszkaniu zabarykadowany był 65-letni kochanek Otisa, niejaki George Sonnenberg. George niestety nie zakrztusił się dwutlenkiem węgla, nie spłonął też. Poparzył się jedynie i tak z tymi poparzeniami trzeciego stopnia przeleżał prawie tydzień, aż organizm dał za wygraną i odpuścił dalszą walkę o życie. Drugą udowodnioną zbrodnią było uduszenie 19-letniej Tallahassee. Otis miał dostać czapę, ale ze względu na jego problemy natury psychicznej, jego schizofrenię i oznaki mitomanii, zmieniono tę karę na dożywocie. Pozostaje jeszcze jedna zbrodnia, do której Otis się przyznał, a której nie zdążono mu udowodnić, choć 27 lat po tym wydarzeniu i 12 lat po jego śmierci, 16 grudnia 2008 roku, policja ogłosiła, że to jednak Otis był sprawcą. Wydarzenie miało miejsce 27 lipca 1981 roku. Siedmioletni Adam Walsh został uprowadzony z domu towarowego Sears w Hollywood na Florydzie. Nie mylić z Hollywood w Kalifornii. 10 sierpnia 1981 roku w kanale wodnym w Vero Beach na Florydzie znaleziono jedynie głowę Adama. Reszta, według zeznania Otisa, posłużyła mu za kolację. Ta zbrodnia była punktem zapalnym dla ojca Adama. John Walsh został prawnikiem i pomagał od tej pory ofiarom przestępstw z użyciem przemocy. Prowadził też program telewizyjny America's Most Wanted na kanale Fox. Takie amerykańskie 997.
Jak już wspomniałem, Otis nie usłyszał zarzutów w tej sprawie. W więzieniu zresztą nie spędził wiele czasu. We wrześniu 1996 roku, po zaledwie 13 latach odsiadki, zmarł na marskość wątroby. I tak skończył się wielki zbrodniarz, który wiele o sobie mówił, ale ostatecznie, no cóż, okazał się zwykłym rzezimieszkiem i kłamcą. Trochę dłużej posiedział za to jego rzekomy kompan, Henry Lee Lucas, ale o nim opowiem dopiero w następnym odcinku. A póki co zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, i daj łapkę w górę albo napisz komentarz, jeżeli ci się podobało, aby jak najwięcej osób mogło też usłyszeć tę historię. I tradycyjnie dziękuję za wysłuchanie i serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia następnym razem.